Dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w Miejskim Teatrze Miniatura w Gdańsku na premierowych spektaklach Młodzieżowej Otwartej Sceny Teatralnej działającej przy Stowarzyszeniu MOST. Witam serdecznie. Dzisiejszego wieczora zobaczymy dwa spektakle. Pierwszy wystąpi Teatr Prosto z Mostu w spektaklu... Czy ja się robię kolorowe? <laughs> Macie. Tęcza. Tęczorożec był dziś o 11. W spektaklu... W jakim oni spektaklu grają? Niech ja no tylko pomyślę. Ach, wiem. Jedyna słuszność. I to będzie pierwszy spektakl. Potem zaprosimy Państwa na krótką 10-minutową przerwę, aby mógł przygotować się teatr drugi, grupa musicalowa, teatralno-musicalowa, Teatr MIAU, który zaprezentuje spektakl pod tytułem Na wszystkich dworcach świata. Trochę dłuższy tytuł, ale zdołałam zapamiętać. Teatr Prosto z Mostu, który zaprezentuje się za chwilę, to jest grupa bardzo zdolnych, bardzo żywiołowych gimnazjalistów. To słowo powinno mówić wszystko. Za tym słowem kryje się wiele cech charakteru wynikających z wieku. One się potem będą przekształcać, ale mam nadzieję, że z takim entuzjazmem, z jakim podchodzą teraz do tego, co robią, pozostaną na długo. Przygotowaliśmy dla Państwa spektakl, którego akcja rozgrywa się w bliżej nieokreślonej przyszłości. A nawet powiedziałabym, że jest to spektakl swoistego rodzaju science fiction, bo mam nadzieję, że taka przyszłość nigdy nie nastąpi. Ale to jest moje ciche marzenie. Być może komuś z Państwa będzie odpowiadała taka właśnie wizja świata. To było porozumiewawczo? Kontaktują się ze mną. Pracowaliśmy nad tym spektaklem w etiudach w oparciu o nasze obserwacje. Obserwacje ludzi, których znamy, ludzi, których nie znamy. No wiadomo, aktor musi być dosyć wrażliwy na otoczenie i potem zbiera te wszystkie myśli, doświadczenia, dzieli się na zajęciach, na warsztatach i powstaje jakiś pomysł. Z tego pomysłu został napisany przeze mnie scenariusz, a potem młodzi aktorzy wcielili to już swoją grą aktorską i zamienili na spektakl. Mam nadzieję, że będzie trochę do śmiechu, ale będzie też trochę do refleksji.